Wybierając ubezpieczenie turystyczne należy zwrócić uwagę przede wszystkim na sumy ubezpieczenia i na zakres ubezpieczenia, czyli ryzyka, które są zawarte w polisie. Przede wszystkim powinniśmy mieć podczas wyjazdów zagranicznych ubezpieczenie kosztów leczenia i asystans. Ubezpieczenie następstw nieszczęśliwych wypadków. Jeżeli podróżujemy transportem lotniczym, to również ubezpieczenie bagażu podróżnego i opóźnienia bagażu podróżnego i opóźnienia lotu. Na rynku, co do zasady, polisy turystyczne pokrywają opóźnienia lotu powyżej określonego limitu godzin, pokrywają również opóźnienie bagażu, natomiast co do zasady, bardzo rzadko pokrywają samo odwołanie lotu. Ryzyko opóźnienia lotu jest też w tej chwili bardzo często spotykane i dobrze pomyśleć o tym, że można otrzymać z ubezpieczenia jakąś rekompensatę. W związku z zawirowaniami, jakie się w tej chwili pojawiają na lotniskach, z problemami linii lotniczych, również bagaże nie docierają na czas. Wtedy to opóźnienie bagażu i też rekompensata na rzeczy, które sobie możemy kupić podczas naszego pobytu za granicą, kiedy bagaż nie dotarł, też jest znaczącym wsparciem. I w zależności od tego, w jakim kierunku się udajemy, czy to jest kierunek europejski czy poza Europę, powinniśmy dobierać sumy ubezpieczenia. Na kierunki europejskie zalecamy sumę ubezpieczenia kosztów leczenia na minimum 50 tysięcy euro. Natomiast jeżeli wybieramy się poza Europę, na przykład Egipt czy y, Tunezja, czy dalsze jeszcze kierunki, zalecamy sumę ubezpieczenia kosztów leczenia na minimum 150 tysięcy euro. Rekomendujemy EKUS, absolutnie się go nie boimy y, jako konkurencji dla polis komercyjnych. Jest to doskonałe uzupełnienie i często zabezpieczenie i parasol bezpieczeństwa dla y, klientów, którzy podróżują w Europie i mają na przykład niewystarczającą sumę ubezpieczenia. Dla przypomnienia powiem tylko, że Ekus pokrywa świadczenia tylko i wyłącznie w państwowych placówkach zdrowia, tylko w sytuacjach nagłych i tylko są to podstawowe procedury medyczne. Podam przykład szkody, którą, którą mieliśmy niedawno z, ze Szwecji człowieka, który zachorował właśnie na COVID, miał obustronne zapalenie płuc, trafił do szpitala w Szwecji na oddział intensywnej terapii. Gdzie przebywał 12 dni i koszty leczenia jego pobytu w tej Szwecji wyniosły 120 tysięcy euro 10 tysięcy euro za dobę pobytu na ojomie. Dla przypomnienia tylko powiem, że ubezpieczony miał polisę na 20 tysięcy euro. I w takiej sytuacji gdyby nie posiadał karty EKUS, Całą nadwyżkę poza polisę komercyjną, czyli ponad 100 tysięcy euro, musiałby zapłacić sam. Obserwujemy wzrost liczby zachorowań na COVID w Europie i w ogóle na świecie. Polisy turystyczne pokrywają w większości przypadków nagłe zachorowanie na COVID i związane z tym koszty leczenia i transportu powrotnego do Polski. Bardzo ważnym ryzykiem przy zachorowaniu na COVID, które powinno być w polisie, jest ryzyko izolacji i kwarantanny. Zapewnia ono ubezpieczonemu pobyt za granicą, koszty wyżywienia i późniejszy powrót do Polski, bo najczęściej wcześniej przewidziany środek transportu, ten bilet lotniczy, który mamy po prostu nam przepada z powodu dłuższego zostania za granicą.